Siemanko, witajcie, cześć. W ostatnim wideo rozmawialiśmy o tym, czym Kwitex jest, a teraz pokażę Wam, jak wygląda proces logowania i co tam możemy robić na tym naszym koncie, jak nim zarządzać. To, co jest ważne, to to, że uniemożliwiamy jakiekolwiek akcje na użytkownikach w Kwitexie, w, sa- w samej aplikacji, w sensie tworzenie ich czy usuwanie ich. To nie jest możliwe. To wszystko dzieje się z poziomu jakby samego serwera, tam bazy danych i tak dalej, i tak dalej. Więc dzięki temu nawet jeżeli ktoś by, nie wiem, mógł się włamać do Twojego konta, nie wiem, albo mógł jakoś tam, powiedzmy, przez A P I coś zrobić, no bo różne supermoce ci hakerzy mają, no to tutaj jakby nie ma nawet takiej końcówki, którą on mógłby wykorzystać, ten haker, żeby konto założyć. Więc pod tym kątem, pod tym kątem oprogramowanie jest zabezpieczone. Dodatkowo mamy podwójną weryfikację, przychodzą kody mailowe, które należy przepisać, żeby się zalogować. Mamy opcję zapisania bezpiecznego urządzenia, czyli Ty, uzupełniając kod przy podwójnej weryfikacji, możesz zaznaczyć swoje urządzenie jako, jako bezpieczne i wtedy przy kolejnym logowaniu nie będziesz musiał czy musiała podawać mm, kodu do podwójnej weryfikacji. Więc my zarządzamy tymi użytkownikami i kolejna rzecz, która zabezpiecza, powiedzmy, to oprogramowanie, czy zabezpiecza Twoją instancję tego oprogramowania, jest fakt, że Kwitex nie jest oprogramowaniem typu SaaS. To znaczy, że nie ma jakiejś jednej domeny, jednej bazy danych, pod którą my trzymamy wszystkich klientów i, i wszystkie kwity tych klientów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Hmm. Powiedziałbym, że to jest takie oprogramowanie w architekturze pojedynczego najemcy, czyli każdy klient ma swoją instancję, swój serwer wydzielony, swoją instancję wydzieloną. Każdy klient ma również mm, wydzieloną domenę unikatową, która nigdzie się nie indeksuje, więc nie jest tak łatwo do tego oprogramowania się dostać osobie trzeciej postronnej. Jeżeli ona nie zna konkretnie adresu U R L, na którym Twoja instalacja oprogramowania siedzi, no to też nie będzie takie łatwe, żeby się tam dostać. Mm, więc to jest kolejne zabezpieczenie i powiedziałbym coś, co daje pe- poczucie pewności, że te Twoje kwity no, są odpowiednio zaopiekowane. To tyle, jeśli chodzi o, o wstęp. Zalogujmy się do naszego oprogramowania i zobaczmy te podstawowe rzeczy, które na koncie można robić.
Jak widzicie, nie ma również opcji tutaj przypomnienia hasła, więc to jest kolejna ważna i istotna rzecz. Nie można sobie od tak po prostu formularza przypomnienia hasła e, uzupełnić. To znowu jest coś, co dla nas z punktu widzenia bezpieczeństwa tej aplikacji jest istotne, no bo nawet ktoś, jeśli ma, nie wiem, dostęp do Twojego maila, to nie zaloguje się nie znając hasła, nie skorzysta sobie z formularza przypomnienia hasła, gdyby mógł jakoś Twoje mm, nawet maile przechwycić. Tutaj mamy kod do podwójnej weryfikacji. Widzicie, mogę sobie dać zaufanie, zaufać temu urządzeniu i w kolejnych sesjach nie będę musiał się już e, logować tutaj. O, widzicie, tu mi się zaimportowały jakieś kwity już, ale wejdźmy sobie na razie tutaj na mój profil. Więc tutaj mam podstawowe dane jak e-mail, nazwę użytkownika, imię, nazwisko. E, mogę w zakładce bezpieczeństwa zmienić sobie hasło. Mogę również włączyć, wyłączyć podwójną weryfikację. Oczywiście zalecamy, żeby ona pozostawała zawsze włączona. Mamy też podgląd wszystkich sesji, więc to też jest ważne, że ja tutaj mogę zobaczyć, czy przypadkiem nie jestem zalogowany na jakimś urządzeniu, nie wiem, którego, z którego powinienem się wylogować, albo czy nie, nie mam jakiejś podejrzanej sesji aktywnej. To wszystko tutaj widzimy, jaki, jaka przeglądarka, jaki system operacyjny, nawet jaki adres I P i, i kiedy to logowanie, to otwarcie sesji nastąpiło. Możemy wylogować ze wszystkich sesji. Gdybym ja tutaj miał więcej sesji aktywnych, to wszystkie sesje oprócz bieżącej, czyli tej, w której jestem zalogowany, mogę usunąć. Gdybym miał dodane urządzenie do zaufanych, to również bym tutaj zobaczył listę tych urządzeń, w których zaznaczyłem, że tego kodu do podwójnej weryfikacji nie chcę otrzymywać. Więc trochę to nasze oprogramowanie, to, to logowanie, zabezpieczenie przypomina to, w jaki sposób logujecie się do swojej aplikacji bankowej. Dodatkowo, to co jest istotne, to podobnie jak w aplikacji bankowej, mamy tutaj krótką sesję, która trwa od dziesięciu do piętnastu minut. Oczywiście my możemy to zmodyfikować per klient, to może być dwie minuty, to może być dwie godziny nawet. I po tym czasie następuje automatyczne wylogowanie i trzeba się logować raz jeszcze. Więc nawet jak ktoś zapomni wylogować się z aplikacji, to my dbamy o to, żeby to wylogowanie nastąpiło automatycznie. Więc no tyle, jeśli chodzi o te informacje o moim koncie i zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów, na których będziecie mogli przekonać się o funkcjonalnościach samego oprogramowania. Dzięki.